Dzień dobry, z tej strony Zuzanna Sklepowicz. E, znajdujemy się dzisiaj na Zdroficie, e, na którym mamy e, indywidualne sesje e, treningowe. Każda z nas pracuje nad pewnymi elementami, które musi poprawić czy wzmocnić. E, w moim przypadku jest to e, górna część ciała, a mianowicie e, barki.
Okay, so be careful with the knee, belly button inside. Okay, slowly down. Very good. One more. Okay, stop.
Od tego tygodnia zaczęłyśmy pracę nad naszym indywidualnym programem. Tutaj Zdrofit umożliwił nam pracę. W moim indywidualnym programie pracuję nad zmianą kierunków e, oraz szybkością. Przez następne dwa miesiące będzie każda z nas pracować ze swoim planem, e, nad swoimi, że tak powiem, niedoskonałościami, żebyśmy były lepsze.